20 listopada to Światowy Dzień Bez Papierosa. Postanowiliśmy zorientować się, jak sprawa palenia tytoniu przedstawia się w niektórych urzędach naszego miasta.
Dzień dobry, chciałabym się dowiedzieć, czy w urzędzie jest wydzielona palarnia i czy osoby palące korzystają z niej, a jeśli nie, to gdzie palą?
Ja chciałem tylko powiedzieć, że w momencie, chyba to był rok 94, początek roku 95, no już dokładnie sobie nie przypominam, ale już wtedy było u nas, obowiązywało zarządzenie, mimo że nie weszła w ustawę jeszcze, w życie ustawa z dnia 9 listopada 1995 roku o ochronie zdrowia przed następstwami używania tytoniu i wyrobów tytoniowych. Ona się ukazała w Dzienniku Ustaw numer 10, ale w urzędzie zrobiono to dużo wcześniej. Już mówię, albo początek roku 95, albo koniec 94 i już żeśmy zakazali palenia tytoniu w biurach. A wynikało to z tego, że ratusz jest miejscem przyjmowania petentów, interesantów i nie zawsze było to wygodne petentowi, wchodząc do biura, że wchodzi do biura zadymionego i wtedy uważałem już za stosowne dokonania zakazu palenia tytoniu w biurach. I tak też się stało. Na terenie urzędu nie mamy takiego miejsca. Uważaliśmy, że z uwagi na ilość petentów na terenie miasta, tak jak powiedziałem, w ratuszu wyznaczyliśmy miejsce tylko i wyłącznie przed ratuszem. Czyli każdy palacz, pracownik urzędu musi niestety wyjść przed ratusz i tam zapalić papierosa. Choć chciałem powiedzieć, że wśród pracowników jest bardzo mało palaczy, może z dwóch, trzech, czyli z tego wniosek, że udało nam się również zmniejszyć ilość palących tytoniu pracowników urzędu.
Dziękuję.
Jeśli chodzi o osoby palące, to w naszym zakładzie są, tak jak w każdym innym, bo to jest rzecz nieuchroniona i nikomu nie można zabronić. W tej chwili się przedstawia sprawa w ten sposób, że nie mamy wydzielonej palarni i ci pracownicy, którzy palą, no niestety muszą wyjść na zewnątrz. Natomiast po skończeniu już całkowitym naszej budowy budynku, który tu widać właśnie, przewidujemy palarnię dla pracowników odrębną i wówczas będą mogli skorzystać, bo w tej chwili nie ma nawet możliwości lokalowej, tak jesteśmy właśnie no, po prostu ograniczeni, że nie możemy wydzielić.